Witam z Pamiętnika Rolnika zero. Witam w odcinku jedenastym. Jak widzicie, końcówka. Hm, czyli dla mnie to początek znowu był. Bo już dzisiaj od godziny szóstej jeżdżę. Czego nie skończyłem te pole wcześniej? Niestety skończyło się ziarno. No i czekaliśmy na dostawę. No jak czekaliśmy na dostawę, okazało się, że jeszcze przyjechała moja. Tutaj się zbiegła w ogóle cała rodzinka, śmietanka towarzyska, kurde, i sąsiad był, czyli mój szwagier z Zielonki też przyjechał. No i tak oczywiście, no wiadomo, bocia, bociek klekotał na stół, no i pogała, pogawędki. No i myślę, że się dużo może zmienić tutaj u mnie na gospodarstwie. Już wam mówię czego. Po długich negocjacjach, omówienia z najstarszym synem, z średniakiem moim synem, który już teraz skończy właśnie szkołę rolniczą, zostało mu jeszcze parę miesięcy i będzie już, można powiedzieć, no, się kura nie wpierniczył jeszcze, ale go jeszcze kura podryga. Czekajcie, dajcie mi chwilę, żeby mi się tutaj nic nie odwaliło. I doszliśmy do wniosku, że mieszkanie w bloku na Zielonce będzie sprzedawane. No, mieszkanko na Zielonce będzie sprzedawane. I będę się budował u szwagra. I będę mieszkał tą raz z moją oczywiście, moją skochaną żonką i z moim synem, Michałkiem. Jak wróci oczywiście ze szkoły i to wszystko już te, e, to już nie będę wam mówił te szkoły rolnicze, jak to działają. No i postanowiliśmy, no, jak widzicie, jestem teraz na Zdzichowie, u najstarszego syna, którego z pierwszego sezonu gospodarstwo całe zostawiłem. On je zmodernizował po swojemu, zresztą to jest jego ciągnik, najnowszy zakup, ktoś tam, jeśli ktoś nie oglądał wcześniej. No i postanowiliśmy właśnie, że tam się wybudujemy, pomożemy temu drugiemu synowi i później <laughs> zobaczymy, co dalej, no. Pomieszkamy i później może znowu coś tam odwali w głowie i się znowu gdzie indziej przeprowadzimy, nie? Ale w każdym razie, bo dla formalności, mam czterech synów. Także no trochę historii będzie.
Historia pierwszego syna jest oparta na pierwszym sezonie. Historia drugiego syna będzie oparta na drugim sezonie. Może późno, ale no tak będzie wyglądało. Lepiej nie za późno, albo nie późno, nie wcale, czy coś tak, tak się, tak się mówi chyba, nie? No, no i tak postanowiliśmy wszystko. Także ja tu dzisiaj kończę. Wrócę do syna, ustawię ciągnik, pokażę wam właśnie. Mianowicie wam pokażę silnik, który będę chciał zamontować do mojego projektu oczywiście H T Z K sto pięćdziesiąt. No i to będzie, chciałbym taką ankietę może zrobić, może nie ankietę, ale fajnie by było, aby ktoś napisał. Bo będę wam chciał pokazać trzy propozycje tego H T Z z silnikiem. No czy dwie, dobra, bo ta trzecia to wiadomo, z tym silnikiem jaki był obecnie. A te dwie następne będą z silnikiem. Dobra, tu już mam skończone. Dobra. Złożę sobie, żeby może było lepiej mnie bardziej słychać. Silnikiem, jeden silnik, właśnie, co do silnika, jeden silnik będzie z silnikiem Fendta osiemset o mocy dwustu trzydziestu kucy, a drugi będzie silnik, e, Jamzy o mocy stu osiemdziesięciu, stu dziewięćdziesięciu, coś w tej granicy, bo wiecie jak to te kurde silniki u nich. Niby tam sto osiemdziesiąt, nagle wypluwa kurde dwieście. Tam się nie pierniczą z kucami, nie? Tam jak mają kuce, to tam prawdziwe ogiery są. Te europejskie, to, to, to wiecie jak to jest. Tyle co wyliczone, to tylko w dół idą, a tam idą jasy do góry. Także tak to będzie wyglądało. Teraz muszę poczekajcie zwolnić. Już wakacje, już wszystko, już też troszeczkę wiem. Wakacje, będzie planowany mój wyjazd, co, co miał być wcześniej, do pracy. Mianowicie, będzie sprzedawany mój też John Deere. Już wam mówię czego. To nie jest tak, że mi się znudził, bo broń Boże, bo to kurde, że mi się nie walnął. Albo pojedziemy sobie tędy. Czego będę go sprzedawał? Po pierwsze, chodzi o kasę, a już teraz mogę ogłoszenie wywalić. Za kasę. Za kasę chcę około stu trzydziestu pięciu tysięcy za niego wziąć. Dużo, mało, nie wiem. Zresztą kto ogląda, to wie, że te moje maszyny to są dojebane, że tak powiem, kurde, tam się nie ma co psuć. Na bieżąco wszystko wymieniam.
Także cena będzie taka. I co? Jaki ciągnik będę kupywał? Oczywiście to nie będzie ten H T Z, który będzie tam będzie mi to działał. Jak widzieliście, może ci co nie oglądali, mój szwagier ma też ciągnik Zetorka. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, z szesnaście, sto czterdzieści pięć, czy coś w tym stylu, taki czerwony, nie? No i teraz jak chcę sprzedać John Deere'a, wejść w jakiegoś kóła gruchota starego, no nie, może nie gruchota, bo te ciągniki dalej jeżdżą i generalnie mi się te ciągniki zawsze podobały. Zresztą osiemdziesiątki, te wszystkie, kurde, nawet Ursusy nasze, szesnastki, dwunastki. Uważam, że to było coś pięknego. Znaczy ja otworzę tutaj, bo silnik właśnie jeszcze chcę wam pokazać. Otworzę. No kurwa, nie otworzę, no. Dobra, wejdę bramą. Oho. Chcę być w miarę cicho. O, właśnie, to jest ten silnik. To jest silnik od Fendta, nie? On jest uszkodzony. W którymś pierwszym sezonie ja mówię, pracowałem u tego gościa wcześniej i mu te robiłem Fendy. To jest ten silnik uszkodzony, tam był wymieniony cały silnik. I znalazłem taki silnik. Tylko nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem. Albo od jakiejś kruszarki, albo od ładowarki. Nie wiem, nie wiedziałem, że silniki Fendta gdzieś lądowały gdzie indziej, nie? Czyli to silniki Fendta. No, ja to mówię na to silniki Fendta, to są bodajże silniki bodajże Mana, ale też nie chcę skłamać, nie? Jeśli ktoś wie, oczywiście proszę napisać w komentarzach. No i to będzie moja właśnie pierwsza ankieta. Czy takiego, czy później jak już będziemy na zielonce, pokażę wam inną wersję. Dobra, zamknę. Idę się pożegnać z synkiem i wracam na zielonkę. Do później. Miało być do później. Miałem wcześniej nagrywać, ale już zapomniałem całkiem podczas jazdy. Skupiłem się. A teraz jadę do gościa po ciężarówkę, po moją lawetę. Bo to też wszystko z tym projektem się kończy. Jak widzicie, czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące na koncie, a tam z groszami. Nie, coś kurwa, to ja zawsze na ruch. Mój stary, no. No i co, głąby? Dobra, ty mnie puszczasz, a ci mnie nie puszczają. No i co z tego? No jedź. Jedź, bo tak mnie nie puścisz. Dobra, teraz ja pojadę. Puścisz mnie? Dobra. I ja właśnie jadę po ciężarówkę. No to chyba zobaczymy się już na zielonce, nie będę pierniczył głupot, kurde. Dobra, to widzimy się na zielonce.
O Boże, Boże. Ole plery bolą, ja pierdolę. Jak widzicie, już nie wracam bawarskim autem. Bawarskie auto jest na pace. Wracam już Fordem, ciężarówkiem Truck Ford. Mam swoją lawetę, czy jak na to powiedzieć, kupiłem. Udało mi się. Za sześćdziesiąt tysięcy, mam nadzieję, że cena jest dobra. Udało mi się troszeczkę stargować, no bo jednak oczywiście wczoraj w nią, po nią byłem, ale no niestety, tacho, sracho, duperele, takie, kurwa, nie będę wam mówił trelelemele. Także jadę już do szwagra. No i gospodarstwo, właśnie, te gospodarstwo, tam będę się budował. Jak widzicie, ten stary dom, niestety ostatnio był, nie będę mówił brzydko, ale pogrzeb. No i czy wjechać tędy może? Ja się tu wyrobię. Idiota, tam miałem tyle miejsca, to jadę, wariactwo, Jezu. Powoli, powoli, Tomuś, powoli, bo już kurde skarpy nie zleciał. No właśnie. Dobra, otworzę bramę. No i tak się nasze bydle prezentuje. Jak widzicie, z H D S-em o dźwigu dziesięć ton, do ładowania, do wszystkiego. Także ciężarówka się przyda. Tutaj ze szwagrem gadałem. Czego właśnie tak jest? Ze szwagrem się dogadałem tak, że no szwagier ma dosyć, on by wolał w transport pójść, także jak się tu niedługo pojawią jakieś ciężarówki z naczepami, to się nie zdziwcie. No mówię, ja zacznę się powoli budować. No tutaj sobie zostawię go. O jest, o się trochę najeździłem, jak nie patrząc. O, mówię, tur sprzedany został. Idę się przebrać. Nie wiem, wystawił tego John Deere'a, bo ma klient przyjechać też po niego. A gdzie on go wystawił? Chuj wie, nie wiem. Dobra, przebieram się i zaczynamy z akcją.
Akcją H T S. Wejdę, odpalę go, wystawię go na zewnątrz. O, właśnie, to się grzeje. A tego będę przerabiał. Oczywiście też kapitalka, bo będzie służył mi właśnie on na, na wyjazd. Oczywiście moc, jaką chcę osiągnąć, to dwieście kucy. No nie wiem, co też się porobię. No co się da porobić z nim, zobaczyć, czy jakieś wycieki są. I tyle. Czego właśnie padło na niego, a nie na John Deere'a? Przede wszystkim spalanie. Spalanie, spalanie, spalanie. To już nie chodzi, żeby był komfort dla mnie, bo to ma być tylko zarobek, kasa, jak najwięcej kasy. No bo gdzieś tutaj zostawię go. Albo tutaj dalej. Bo dzisiaj będę ściągał jeszcze kabinę i ma przyjechać mi mamy właśnie z jednym i drugim silnikiem. Dobra, to co? Widzimy się później. Idę się przebrać. Odpalę ciągnik od razu. Jak się rozgrzewa. To później. Jak widzicie, silnik już wyciągnięty. Idę go odstawić. Poczekam na ten drugi silnik, zamontuję, przyjedzie trzeci silnik, zamontuję i będę mieć właśnie takie do was pytanie. No to postawić te gruchoty, kurde, może tutaj postawię. Jaki silnik wybrać? Dobra, do później. No, silnik Jamzy, jeszcze raz powiem, bo nie nagrywało się to, co nagrałem. V sześć o mocy z około stu dziewięćdziesięciu kucy. Jak widzicie, nie wiem, co sądzicie o tym. Czy tamty oryginalny, no tamty oryginalny na pewno nie będę montował. Także albo ten, albo jeszcze silnik Fendta będzie, który go przywiozę, bo no ten to wiem, że będzie pasował. Teraz zobaczyłem te mocowania, wszystko, także nie będę go wkładał tutaj, bo to nie ma sensu. Przywiozę silnik Fendta, zamontuję go i, i będę chciał się usłyszeć w komentarzu, czy ten silnik, czy silnik Fendta o mocy dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści kucy by był w środku zamontowany. Dobra, znowu do usłyszenia za chwilę i tyle. Bye bye.
No i mam. Oto śmieszny silniczek. Zobaczcie, jakie porównanie. Wiadomo, że ten, ten ma tutaj, kurde, małą chłodniczkę. Będzie zadowolona ta chłodniczka, jeśli oczywiście ten silnik, ale zobaczcie, nie? Ta V trójka, V sześć, sorki. Teraz zobaczcie właśnie, jakie to są silniki europejskie, a jakie są silniki, za przeproszeniem, Związku Radzieckiego, tam Rosji, ukraińskie, kurde, czy białoruskie, kurde, silniki, a te na nasze europejskie. Nie ma co się dziwić, że chyba te szybciej padają. No i to jest właśnie moja zagadka właśnie. Trzy, dać jedną starą, poczciwą szóstkę i spróbować ją jeszcze może minimalnie gdzieś podkręcić. Trzy, zostawić tego <laughs> śmiesznego brzdąca tutaj, nie? Chociaż to, to jedyny plus tego, że ta, no tutaj chłodnica by mi weszła, nawet taką bym dał, to by spokojnie mi weszła, nie? Tu jeszcze z przodu mógłbym coś domontować, nie? No i właśnie to jest te pytanie, dla których mam dla widzów. Oczywiście, no chciałbym, żebyście napisali naprawdę, co tam ogląda tą moją serię. Oczywiście jeszcze raz wszystkim dziękuję za subskrypcję, za lajki i za w ogóle wyświetlenia. Także wybierajcie, wybierajcie i napiszcie mi, słuchaj, jednak V sześć czy silnik Fendta. Bo już nie chcę mi się malować, go także zostanie w tym kolorze. Zostanie, no to już będzie zależało od was, no. Powiem wam szczerze tak. Albo nie, nie będę wam mówił. Nie będę wam mówił, bo inaczej postanowię, inaczej napiszecie mi, jeśli ktoś napisze w ogóle. Naprawdę chciałbym, żebyście napisali. A, i właśnie, jeszcze następne pytanie. Mijał już chyba, nie wiem, czwarty miesiąc od nowego farminga. I co wy? Co wy widzowie oglądający ci, albo ci, co grają, ja się przejdę okazji, tutaj będę wam mówił co i dalej. John Deere o, to John Deere tam stoi, czeka już na nowego właściciela, przyjedzie. Co o tym myślicie? No o tym farmingu dwadzieścia pięć. Czy po czterech miesiącach spodziewaliście się, że będzie wyglądał tak, jak wygląda? Mieliście jakieś, nie wiem, większe, kurde, będzie już dużo lepiej będzie wyglądał, będzie dużo więcej modów takich, co było już podstawą dwadzieścia dwa, typu jakieś zaczepianie, czy inne rzeczy, nie? Bo na przykład mi brakuje tych modów, na przykład, że naciskam sobie, ustawiam, że jest brudny, z jego zużycie, no tego modu mi brakuje na przykład, nie mam tego modu, przydałby się, nie? A co do gospodarstwa? No jak mówiłem wcześniej na początku filmiku, Pójdzie do likwidacji, to już postanowione. Dwie obory zostają. No, silos tu widzicie nawet, kurde, tyle co jest na bieżąco wywalane. Co do silosu na kiszonkę, bo widzicie, są dwa wielkie. Zdogadaliśmy się ze szwagrem, jednego burzymy, tu postawimy jakąś halę. Co do tego starego domku, będzie wyburzany i w tym miejscu będę gdzieś chciał postawić moją chałupę, wybudować się. Jeszcze nie wiem jak, mówię, chata już jest ten, już nie ma ich, to już nie ma. Jakieś modernizacje będziemy robić. Tutaj widzicie to dom szwagra, no on zostaje, on mówi, on idzie bardziej w teren, kurde, bardziej w transport. A ja powiedziałem, no mogę się podjąć, tam mówię, ja co zrobię tutaj, to zrobię. Później zostaje całość gospodarstwa oczywiście dla drugiego syna. Młodzi podrosną, znowu gdzieś, kurde, po, po, pomyślimy, no bo wiadomo, no nie będę stał jakoś wielkiej landary jak ta, tylko jakoś mniejszej. No i nie wiem, no dajcie co w komentarzu, co byście pozmieniali, może coś chyba macie lepsze pomysły. Kurwa, zapomniałem go wyłączyć. Ciszej tam, kurde, klekotku, zatorku. Co myślicie o projekcie? O tym, co byście w tym pozmieniali? Bo to w końcu będzie ciągnik, kurde, który będzie wyjeżdżał za granicę. To mówię, czterdzieści kucy musi pruć i dwieście kuc, czterdzieści na godzinę musi lecieć, a dwieście kucy musi pruć. Na przeproszeniem. Nie wiem, czy będę tu zmontował, bo w sumie tam będę generalnie tylko z przyczepą jeździł, ewentualnie, no bo tam chodzi też o transport, bardziej do kiszonki, do zbóż, takich tych, co do tej roboty, nie? No i tyle, co tu jeszcze mogę powiedzieć. Jeszcze raz z tej strony wszystkim dziękuję za oglądanie, za suby, za lajki. Pozdrawiam. Widzimy się w następnym odcinku. Obserwujcie. Na razie, hejo.